Witam Ciebie na lekcji, w której dowiesz się, jak obliczyć wartości wyrażeń algebraicznych. Jeżeli chodzi o obliczanie wartości wyrażeń algebraicznych, to będziemy mieli tutaj pewne litery, w których miejsce będziemy wstawiać liczby, które znamy. Przykładowo, wyrażenie algebraiczne wynosiłoby x do kwadratu dodać jeden. I my mielibyśmy obliczyć wartość tego wyrażenia dla x równego dwa. Wtedy wiemy, że x wynosi dwa, więc do wyrażenia algebraicznego, które mamy, w miejsce każdego x wstawiamy dwójkę. Czyli zamiast x mamy dwa do kwadratu dodać jeden. dwa do kwadratu to cztery, dodać jeden to pięć. Jeżeli mielibyśmy dokładnie to samo wyrażenie algebraiczne, ale mielibyśmy je obliczyć, wartość tego wyrażenia dla x równego minus jeden, to wtedy zamiast x wstawimy minus jeden do kwadratu dodać jeden. Minus jeden do kwadratu to jeden, dodać jeden to, to dwa. I teraz spróbujmy obliczyć kilka wartości liczbowych wyrażeń algebraicznych. X do kwadratu odjąć x dla x równego siedem. X do kwadratu, czyli siedem do kwadratu, odjąć siedem, czyli czterdzieści dziewięć odjąć siedem równa się czterdzieści dwa. jeden dodać x i w nawiasie x plus cztery. I teraz obliczymy wartość liczbową dla x równego minus jedenaście. Czyli mamy jeden dodać minus jedenaście razy minus jedenaście dodać cztery. jeden dodać minus jedenaście razy i teraz minus jedenaście dodać cztery to będzie minus siedem. jeden dodać minus jedenaście razy minus siedem to są minus razy minus, czyli plus, czyli dodać siedemdziesiąt siedem, czyli siedemdziesiąt osiem.
dwa x do kwadratu odjąć y i w nawiasie mamy x dodać jeden. Obliczymy teraz wartość dla x równego minus dwa i y równego pięć. dwa razy x do kwadratu, czyli minus dwa do kwadratu, odjąć y, czyli pięć i w nawiasie mamy x, czyli minus dwa dodać jeden. dwa razy minus dwa do kwadratu to cztery, odjąć pięć razy minus dwa dodać jeden to minus jeden. dwa razy cztery to osiem, odjąć pięć razy minus jeden to minus pięć, czyli będzie osiem, dodać pięć, czyli trzynaście. M dodać jeden razy n odjąć dwa. Dla m równego dwa i n równego jeden. Czyli dwa dodać jeden razy jeden odjąć dwa. dwa dodać jeden to trzy razy jeden odjąć dwa to minus jeden, czyli minus trzy. Spróbuj teraz Ty obliczyć kilka zadań. Oblicz wartość wyrażenia. Pierwsze wyrażenie to będzie dwa x odjąć x kwadrat odjąć pięć dla x równego minus dwa. A drugie wyrażenie to dwa tysiące razy a dodać sto razy b i dodać C. Dla A równego dwa, B równego siedem i C równego dziewięć. Życzę Ci powodzenia i do zobaczenia na następnej lekcji.